Siemanko, tutaj sobie uzupełnimy właśnie tą część, bo nie ma, nie ma właśnie napisu Passat, a napis ten Passat musi być ogólnie, żeby każdy wiedział, jak to auto jest prestiżowe, co to za auto. Mamy tutaj oczywiście czystą szmatkę, ściereczkę sobie przetrzemy oczywiście. No i co? No i tak, żeby było równo, mam tutaj taśmę. Tak, ten napis T D I jest tutaj gdzieś na linii te, tego, tego, tego. No, tutaj mamy ten napis Passat. Żeby nie było, to tutaj jest drugie S. Jakby ktoś nie pytał, tylko nie wiem, czy, jak zacząć przyklejać, czy od końca do początku, czy od początku do końca. Jeszcze tego nie wiem. Je, jeszcze nie wiem. P. Jak Passat. No i to jest efekt końcowy. Moim zdaniem wygląda teraz zajebiście. Komponuje się z tym T D I. I jako że to jest Passat taki naprawdę zdrowy, na cztery buty kuty, to mu założymy napęd na cztery buty. Formotion. Nie wiem, co to znaczy. Cztery motion, nie wiem. No ale tak mi się ten znaczek spodobał. Żeby go tutaj pier... A, ściereczką muszę. No i co? No i tutaj sobie, żeby nie było, cztery motion. O. Haha. O, teraz Passat mi się podoba. Kurde. Naprawdę maszyna, naprawdę, naprawdę robi się maszyna, ale żeby nie było, jeden dziewięć wiadomo ma V sześć.
Pierdolniemy sobie jeszcze V sześć. Ha. To będzie kozak dopiero. T D I cztery Motion V sześć. Nie wiem, czy na dzielni ktoś ma takiego. Ja będę miał, się będę woził. Naprawdę jak lord. Jak, przy, jak przystało na pasaciarza. Się staje pasaciarzem normalnie. To auto mi się bardzo podoba. I te przeróbki, które robię, te naprawy teraz, no to naprawdę mi się bardzo podobają. Dobra, to taka była szybka robótka. Kolejna bardzo dobra robota przeprowadzona przy Passacie. Jedna z pierwszych, jedna z wielu, lecz nie ostatnia. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. I piszcie, jakie zmiany kolejne tutaj przeprowadzić w Passaciku. Zajebiste jest to auto. Pozdro. Siemanko, do następnego.